Hej, przeczytałaś gdzieś albo ktoś Ci wmówił, że nie możesz, nie powinnaś jeść warzyw krzyżowych, warzyw kapustnych, a właśnie, że możesz. Zaobserwuj mój kanał, dodaj ten film do ulubionych, żeby do niego wracać i nie mieć wątpliwości. Nazywam się Joanna Markowska, od dziewięciu lat wspieram kobiety z chorobami tarczycy, doradzam co i jak jeść i jak radzić sobie z trudnymi emocjami. Napisałam poradnik Dobry start dla tarczycy, do którego link znajdziesz w moim bio. Wracając do warzyw, dzisiaj brukselka, bo właśnie taką gotuję. Są to warzywa, które zawierają tak zwane goitrogeny. Są to substancje, które ograniczają wchłanianie jodu. No, dlatego też uznano je za niekorzystne przy chorobach tarczycy, szczególnie właśnie niedoczynności i Hashimoto. Chcesz poznać mój sposób na gotowanie brukselki? Zostań dalej. Mój sposób na zdrową brukselkę to jest zagotować ją w pierwszej wodzie, bez soli. Wodę wylać. Tak, jeżeli się zagotuje, to wylać tą wodę, nalać świeżej wody i gotować brukselkę w lekko osolonej tej drugiej wodzie, aż do miękkości. Gdy się nam woda zagotuje, najlepiej gotować bez pokrywki, żeby te substancje, których chcemy się pozbyć, goitrogeny, ulotniły się. I właśnie dzięki temu, że wylejemy sobie pierwszą wodę, w której zagotowała się brukselka, a potem będziemy ją gotować bez pokryweczki, goitrogeny i te substancje, których nie chcemy, ulotnią się. A w tych warzywkach są również takie substancje, które służą naszej tarczycy i naszemu zdrowiu, więc warto te warzywa jeść. Po więcej takich wskazówek i porad zostań na moim kanale i zapoznaj się z moim poradnikiem. Tam znajdziesz więcej takich trików i wskazówek odnośnie odżywiania, suplementacji oraz radzenia sobie ze stresem i emocjami. Pozdrawiam!